Braciszku, mamy dla ciebie wspaniałą wiadomość. Mm, a niby jaką? No dalej, powiedz. No. Jestem tak podekscytowana, że ciężko mi wszystko ubrać w słowa. No. Jestem w ciąży. <gasps> Nie. Tak. Kiaro! Będę wujkiem! Niedawno został ojcem, teraz się cieszę, że będzie wujkiem. Tak. To widać. Kiaro! Hmm? Co jest? Brylant. Nie uwierzysz, co mi Livia przed chwilą powiedziała. Hmm? Jest w ciąży. <gasps> O, to gratulacje. Kurczę, gdzie ona jest? Tam. <laughs> No kurczę, moje gratulacje. Już wiesz, już wiecie, jaka to płci w ogóle? No, w zasadzie to wiemy, ale może nie będziemy mówić. Co sądzisz, Nefryt? Powiedzieć im czy nie? Nie. Niech to będzie taka niespodzianka. Okej. <laughs> Okay. Kurczę, jestem taki podekscytowany. Niedawno zostałem ojcem dwójki dzieci, a teraz będę jeszcze wujkiem. Nie, to jest jakiś, to jest jakiś sen. Gdzie ja jestem? Y, czy to jest Stanina Tornado, czy jakaś inna? Brylant, uspokój się, co? Może to ci pomoże, co? O, dzięki, kurczę. Chociaż nie, teraz jestem jeszcze bardziej oszołomiony. <laughs> Wiedziałam. No, ale ogólnie... Uff, muszę ochłonąć, ale... Mam nadzieję, że będzie to piękny syn albo córka, podobny do was. <laughs> Dzięki. Tak sądziłam, że będziesz bardzo podekscytowany. Jak zawsze zresztą. No tak.
No, dalej. Grzeczny konik. Dzięki, Robert. Nie ma sprawy. Chodź. Proszę bardzo, zapoznajcie się. Cześć, witaj. Nie spodziewałem się żadnego przywitania. To jest już u nas tradycja. Witaj w stadninie Tornado. Ja jestem Brylant. Jestem głównym zarządcą tej stajni oraz także jej władcą. Władcą? Nie wyglądasz na kogoś takiego. O, naprawdę? <laughs> Cóż, może to dlatego, że nie przebrałem swojej królewskiej postaci, ale to zrobię za chwilę. Mhm. A ty jak się nazywasz? O, e, tak. Ja jestem Midnight. Hmm, fajne imię. Chwila, poczekaj, czy to znaczy północ? No tak, podobno to jest północ po angielsku. No to co ja wiem, ale... Ciekawe, czy to imię coś znaczy, czy tak po prostu? Raczej nie. Takie... tak po prostu. Mi nadali w poprzedniej stajni jeszcze. Mhm. To bardzo ciekawe. To pokażesz mi, jak naprawdę wyglądasz, kiedy rządzisz? Bo trochę ciężko mi w to uwierzyć, bo wyglądasz na zwykłego ogiera fryzyjskiego. Tak, wiem, można tak pomyśleć. Chodź ze mną. Witaj, ja jestem Kiara. Jestem tutaj królową. Tak, Brylant coś wspominał o tobie. O, to bardzo miło. Witaj, ja jestem Feja. O, cześć. W ogóle to pierwszy raz w życiu widzę alicorna i wróżkę. To niesamowite. Nie, sąd- nie sądziłem, że one istnieją. No widzisz, to teraz wiesz. No, tak poza tym to jestem Midnight. Hmm, fajne imię. Miło mi cię poznać. Witaj w naszej stajni. A gdzie jest nasz król?
Tutaj. <gasps> Wow! To było coś. Teraz wyglądasz naprawdę królewsko. Czy powinienem się pokłonić? Nie, nie potrzeba. Naprawdę? Zawsze przed każdym władcą każą się kłaniać. Może większość tak robi, ale każdy, który koń, który tutaj mieszka, jest dla nas przyjacielem. Nie trzeba się przede mną kłaniać, niby po co. Jesteśmy przecież jedną wielką rodziną. No w sumie racja. Bardzo fajne postanowienia. W zasadzie zasady, postulaty, no ogólnie takie rzeczy. Hmm. A ty jesteś? Jestem jego doradczynią. I siostrą również. Czemu ty jesteś taka, mm, przepraszam za słowo, ale gruba? O, <laughs> dopiero co się tutaj pojawiłeś, ale niedawno zaszłam w ciążę. Mm, to gratuluję. To czy oprowadzisz mnie teraz po stajni? Tak. Właśnie miałem ci to zaproponować. No tak. Nie musiałeś nawet prosić, zawsze to robię. To dobrze. Cześć, przystojniaku. Hmm? O, cześć. Takie dziwne powitanie. Ty jesteś Zeus, prawda? Tak, jakbyś nie zauważyła, to mamy koło siebie boksy. A, no tak. Ty jesteś chyba Strzała, tak? Tak. Twój syn już jest dorosły, a ty... Bo tak w ogóle to miałaś partnera? Miałam, ale rozstaliśmy się ze sobą. Nie pasowaliśmy do siebie. Tak naprawdę to on już po urodzeniu Magika przestał się mną interesować i potem go zobaczyłam z inną klaczą i załamałam się. Płakałam przez chyba trzy noce albo nawet więcej. Tak naprawdę to nie wiem ile, ale bardzo długo płakałam. Aż w końcu, jak właściciele zobaczyli, że już y, nie będzie więcej źrebaków y, ze mną i z nim, to postanowiłem mnie sprzedać do innej stajni i trafiłam tutaj, razem z Magikiem oczywiście, bo on był jeszcze malutki. Hmm. A on to przeżył jakoś bardzo? Był z nim związany?
Z tego co pamiętam, to raczej nie. Tak naprawdę to już o tym zapomniał. Zresztą to było chwilę po jego narodzinach, więc myślę, że już tego nie pamięta. Kiedyś oczywiście spytał mnie, co, dlaczego to się stało z jego ojcem. Powiedziałam mu, ale jakoś nie przeżył tego jakoś mocno. A czemu pytasz? Wiesz, bałem się zawsze to powiedzieć, bo ogólnie nie wiedziałem, jak na to zareagujesz, ale odkąd tak... Mm, nie, no dobra, powiem prosto z mostu. Nie mogę oderwać od ciebie wzroku, wiesz? O, naprawdę? Mhm. Tak. I uważam, że jesteś naprawdę ładna i powinnaś mieć kogoś nowego. Hmm? No, naprawdę. I myślę, że ja jestem dla ciebie idealny. To co ty na to? Będziemy się razem spotykać? Wiesz, tak. Bardzo chętnie.